Siemaneczko, widzowie, z tej strony GruboCienki, a dzisiaj dowiecie się, jak zwiększyć swoje FPS-y w CS2. Oczywiście pokażę wam, jak to wszystko ustawić i jak to ma wszystko wyglądać. Bez zbędnego ociągania przechodzimy do materiału. Na start wchodzicie sobie w lewy górny róg, menu ustawień, w kategorii obraz, zaawansowane ustawienia obrazu. I tutaj od razu będę wam mówił, jak ustawić to, żeby mieć jak najwięcej FPS-ów, ale żeby też nie psuć swojej grafiki, żeby było optymalnie, żeby nie mieć jakiejś pikselozy, tylko żeby po prostu było dużo FPS-ów i normalnie się dało grać w grę. Oczywiście nie będę wam pokazywał, co na co oddziaływuje, bo ten odcinek by trwał z pół godziny co najmniej. Po prostu będę wam tłumaczył, co włączyć, co wyłączyć i jak wszystko ustawić. Po skróconą wersję będę wam mówił, co mniej więcej do czego należy, więc przygotujcie, odpalcie sobie CS-a i zobaczcie i róbcie to samo, to co ja. Oczywiście, jeżeli macie lepszy bądź słabszy komputer, na niektóre wersje możecie sobie jakby pozwolić, żeby mieć wyższe, ale lepiej mieć tak jak ja, bo ja mam taki optymalny komputer, taki troszkę lepszy, ale robię tak, żeby każdy, jak to sobie ustawi, to będzie miał w miarę dobre ustawienia pod swój komputer. Więc zaczynamy. Dobrze, pierwsze to zwiększ kontrast graczy. To sobie zostawcie na wyłączone. Lecimy dalej. Synchronizacja pionowa. To też sobie zostawcie na wyłączone. Tryb niskiego opóźnienia NVIDIA Reflex. To automatycznie będziecie mieli włączone, ale to jak wyłączycie, nie będziecie mieli przewagi nad przeciwnikami. Oczywiście też jak wyłączycie, przybędzie wam FPS-ów, ale tutaj nie radzę szukać oszczędzania. W innych ustawieniach można bardziej oszczędzać, nie tu. Tutaj możecie sobie ustawić włączone, a nawet pokusić się o włączone plus boost. To po prostu wam jakby daje, jak szybko zobaczycie tego przeciwnika. Ja mam włączone plus boost i też wam to zalecam. Tutaj maksymalna liczba klatek na sekundę w grze, to sobie możecie ustawić, ile chcecie, tylko żebyście nie mieli też mało, bo wam wtedy blokuje i nie będziecie mieli, jak ustawicie na 100, to nie będziecie mieli, będziecie mieli maksymalnie 101 FPS-ów. Ja sobie ustawiam tak optymalnie na 500 i tyle. Tutaj maksymalna liczba klatek na sekundę w menu, to nie wpływa jakoś bardzo, ja tu mam na stówkę. Możecie jak chcecie. Obecny szablon ustawień obrazu, tu na niestandardowy, żebyście mogli to ustawić. Tryb anti-aliasingu, tutaj polecam wam ustawić na 2x MSAA. Da ustawienie dosyć zżera FPS-y. Tutaj nie ma jakiegoś większego znaczenia, ustawiacie sobie na 2x MSAA. Ogólna jakość cieni, tu ustawiacie na niska, tu chyba nie muszę tłumaczyć, o co tu chodzi. Dynamiczne cienie, tutaj ja ustawiam sobie tutaj na wszystkie, na przykład na takich mapach jak The Nuke, jak macie od lamp, to może wam trochę to dać, przewagi nad przeciwnikiem, ale jeżeli wyłączycie to ustawienie, to nie da wam to jakoś dużo, więc zostawcie sobie wszystkie, żebyście widzieli wszędzie cienie, nie tylko na zewnątrz. Dalej, szczegóły modeli tekstur, to daje się na niskie, bo to ustawienie w ogóle kompletnie nic nie daje. Niby to ma dawać jakoś szczegółowości tekstur, ale w ogóle nic to nic nie daje, tylko zwiększa FPS-y, więc dajecie na niskie. Tryb filtrowania tekstur. Tutaj bez w ogóle jakiegoś przedstawiania dajecie na 2x, żeby odcinek szybko trwał. Detale shadera dajecie na wysokie, szczegóły cząsteczek dajecie na niskie. To ma oddziaływać niby na to, ale to dużo zżera FPS-ów, tylko gdy wyrzucacie koktajl Mołotowa. Okluzja otoczenia dajecie na wyłączone. Jakość, czyli tutaj High Dynamic Range, dajecie na jakość, bo gdy dajecie na wydajność, jest bardziej rozmazane tło, a nie widzicie wtedy tak dobrze przeciwnika. I ostatnie ustawienie to Fidelity FX Super Resolution i tu dajecie na równowagę, żeby nie niszczyć jakoś wam grafiki. Resztę ustawień ustawiacie się do swoich propozycji. Tutaj są inne ustawienia, czyli pod jakim głos i w ogóle muzyka, czat głosowy, gra. Tutaj macie odnośnie pingu, więc tu nie ma znaczenia. Będzie to bardzo szybki poradnik. No i to by było na tyle chyba. Jeszcze sobie zobaczcie, czy tak samo macie tak jak ja. No i możecie się cieszyć większymi FPS-ami w CS-ie. Wtestowałem wszystkie ustawienia, więc wydaje mi się, że powinno być wszystko ok. Na pewno będziecie mieli przyrost FPS-ów, tyle wam mogę gwarantować. Zachęcam was do dołączenia na mój serwer Discord i do zasubskrybowania kanału, bo to na pewno daje mi wielką motywację do nagrywania dalszej części filmików. Byłoby mi miło, gdybyście zostawili łapkę w górę, komentarz jakiś miły i suba. No i co was mogę więcej prosić? No zostawcie tego suba, łapkę, no i co? Życzę wam miłego dnia. Możecie się cieszyć z dobrymi ustawieniami w CS-ie. Grajcie z głową. No i co? Do zobaczenia. Siemanko. Cześć.